Witam wszystkich bardzo serdecznie, Wróżka Astylla się kłania, a przede wszystkim witam wszystkich spod znaku Panny. To jest dla Was horoskop na październik, horoskop wróżba, bo kartami Tarota oczywiście. Do tego karta rady od aniołów i karta wizji Ciro Marchettiego, także oglądajcie, jeśli macie ochotę. Przypominam Wam, że możecie zadawać pytania po 10 zł, swoje własne, prywatne, na filmik publiczny na YouTubie. Ja odpowiadam na pytania, także jak ktoś ma chęć, to proszę bardzo. Potem dostajecie link, w którym jest Wasza odpowiedź, tak? Z filmikiem oczywiście. Ja zbieram pytania, robię i wysyłam potem linki dla tych, którzy zamówili sobie pytanie swoje własne, prywatne. Musi być imię, data urodzenia, pytanie. Mogę, ja tu daty urodzenia nie czytam, a imiona, no oczywiście jak ktoś ma jakieś oryginalne albo sobie nie życzy, no to może napisać anonimowo i ja wtedy muszę mieć imię oczywiście wasze ja, ale przeczytam na przykład pani A, pani B, pani C albo jakieś pseudo sobie możecie wymyślić. Dobrze, poza tym pamiętajcie, że robię rytuały, rytuały bez szkody dla nikogo, pełnię i wnów księżyca. No i możecie zamawiać rytuał na przyciągnięcie czy miłości, czy finansów, czy zdrowia, czy urody, nie wiem na co chcecie, bez szkody dla nikogo, dla dobra tylko dla Was. Poza tym odcięcie od złych energii, ludzi, sytuacji albo uzależnień, bardzo również fajna sprawa, także jeśli chcecie, to korzystajcie. No cóż, oczyszczenia energetyczne robię również. Co to jest? Sprawdzam tam klątwy, uroki, złorzeczenia, podczepy, co tam ze zdrowiem waszym. Ogólnie jest to takie oczyszczenie fizyczne, energetyczno-duchowe, tak? Dla was, żeby po prostu może macie jakieś blokady, na przykład na finansach albo na, nie wiem, na uczuciach. No to wtedy również to wszystko jest podblokowywane i w waszym życiu powinno się zadziać coś lepszego. No, odcinam od spraw rodzinnych, bo nieraz jakieś sprawy ciągną się za nami. Poza tym również sprawdzam ostatnie wcielenie albo ważne wcielenie, to ja już sama decyduję, bo widzę, co tam się dzieje w kartach i mówię wszystko, analizuję. Może więcej o sobie się dowiecie po prostu pewnych spraw. Wysyłam też energię uzdrowienia z kryształu górskiego, także bardzo fajna sprawa. Wróżę też oczywiście Przez telefon, przez Skype'a, przez Messengera, Vipera, WhatsAppa, przez co chcecie. Umawiamy się i rozwiązujemy Wasze problemy życiowe. O wszystko możecie pytać, oczywiście przez telefon, nie ma problemu. Nagrywam też, jak ktoś chce, na przykład zaocznie jakieś pytania, musi być najmniej 5 pytań, wtedy ja nagrywam film <clears throat> z odpowiedziami dla Was na prywatne pytania, bo prywatnie możecie również zamawiać, nie musicie tam publicznie, oczywiście prywatnie również robię takie pytanka. Nagrywam też horoskopy, teraz horoskop numerologiczny, ale możecie sobie zamówić na rok, 2, 3, 4. Dobrze, słuchajcie, zaczynam. Uwaga, uwaga. Energia miesiąca dla panny. Dobre są energie, są wyjazdy, są projekty, plany. Dobra energia, może nawet miłość Was w tym miesiącu zaskoczy lub jakaś przeszłość miłosna do Was wróci. Bardzo fajna taka energetyka, bo pozytywna, bo taka jest tutaj właśnie, są tutaj wybory i jest tutaj dynamika, także myślę, że bardzo fajna energia. Życie zawodowe panny. Co tam się w życiu zawodowym wydarzy u panny? No cóż, no też jakieś kłótnie, relacje, złe wiadomości mogą do Was przyjść. No nie wiem, może staracie się o pracę i no jeszcze w tym miesiącu nie uda się. Ale ogólnie jest też słońce, tak? Słońce to też nerwowość, ale z drugiej strony to też radość, czyli wyjdziecie z trudnej sytuacji zawodowej właśnie w październiku. Może się z kimś nawet pogodzicie i będzie dobra współpraca. No ci, co mają firmę, może pokonają tych swoich wrogów czy swoją konkurencję. Także myślę, że nie jest źle. A teraz życie finansowe, tak? Co tam w finansach się może Wam przytrafić? Finansowe. No, finanse wyglądają dobrze, powiem Wam. Finanse do Was będą płynąć. Ja sobie tylko wodę wezmę, kochani. O. Finanse będą płynąć, będziecie mogli inwestować, jest jakiś ruch, poprawa finansowa, radość.
Naprawdę możecie kupować i sprzedawać nieruchomości również. Coś Wam się tutaj powiedzie właśnie w październiku finansowo. Miłość i emocje. Oczywiście jest horoskop miłości dla wszystkich znaków zodiaku w jednym filmie u mnie na październik. Właśnie to się nazywa chyba horoskop miłości na październik albo miłosny. Horoskop miłosny na październik. Tam dla singli, par i par długoletnich. Dobrze, sprawdzamy, jakie będą emocje. No właśnie, no emocje, powiem tak, zmienne. <coughs> Od spokojnych do takich trochę nerwowych. No jakoś dużo ludzi wokół Was, może to też emocjonalnie Was będzie trochę rozpraszać, ale będziecie mądrze postępować, mądrze rozmawiać. Myślę, że tutaj mimo wszystko jest i koło Was i miłość, i czułość. No, może jakieś powodzenie, może jakaś rywalka też na drodze Waszej stanąć, ale będzie się działo i myślę, że Panna będzie taka zmienna, ale w emocjach i w uczuciach, ale bardzo dobrze też to wygląda, bo coś, jak mówię, będzie się po prostu działo. Rodzina. Również dobrze w domu, w rodzinie, dobre kontakty. Myślę, że komuś będziecie pomagać lub ktoś Wam. Jest tu rodzinne wsparcie, dogadanie się, także nie jest źle. No i zdrowie i energetyka. Trochę tutaj przy głowie zanieczyszczone energie, czyli uważajcie szczególnie na głowę właśnie, na jakieś takie zaziębienia, przeziębienia, przewiania. Uważajcie, żebyście gdzieś tam nie zmokli, bo widać tutaj takie po prostu sprawy bardziej przeziębieniowe i bóle głowy. Tak poza tym trochę może sprawy krążenia, tak? Sprawy krążenia, a tak bardzo dobrze, powiem Wam, bardzo dobrze się to pokazuje. Tutaj energetycznie uważajcie w podróżach, bo coś się pokazuje, straty w podróżach.
Miejmy nadzieję, że straty lub ograniczenia, tak, w podróżach, właśnie coś takiego przy Was się pokazuje. Myśli i psychika. No cóż, dosyć dobrze. No tutaj jest trochę nerwowości oczywiście, ktoś Was może tam wyprowadzić z równowagi ze 2-3 razy, ale tak poza tym będziecie taką siłą, będziecie po prostu mieć taką siłę przeciwstawiania się jakimś przeciwnościom losu. No i trochę będziecie za dużo marzyć, tak? Trochę za dużo takich marzeń widać koło Was. Jakby <clears throat> wiadomo, bujanie w obłokach, to <clears throat> wiecie jak jest. <laughs> Ostrzeżenia. Czy są jakieś ostrzeżenia? No nie ma jakichś takich ostrzeżeń, tylko możecie tak, jakiś romans jest i takie zauroczenie, że no, czy jesteście w związku z kimś innym, a tu nagle trafi się ktoś bardzo ciekawy, może nawet dojść do romansu, bo wy dacie się omamić tej sytuacji, temu człowiekowi. To jest ostrzeżenie, czyli niebezpieczne, tak? Bo może was związek się rozpaść, ten prawdziwy, a to może być tylko krótkotrwałe i nie wiadomo, czy ma sens, tak, żeby w to wchodzić. Dlatego będziecie musieli bardziej tutaj się zastanowić. Karta rady. Podejmij działanie. Podejmij działanie, czyli no, zacznij coś robić, tak? Jak już coś macie na myśli, jak coś planujecie, macie jakąś taką energię, no to w tym miesiącu dobrze właśnie jest rozpoczynać, czy działalność, czy właśnie nowy związek, czy coś nowego, tak? Czy nowy swój plan na życie. <clears throat> No i karta wizji. Bardzo ładna. I co ona dla Was oznacza? <clears throat> To są jakieś duchowe więzi, połączenia, kontakt, może więcej tego kontaktu z innymi ludźmi, wyjście naprzeciw właśnie, podejmowanie tych działań też. Także kochani, więcej kontaktu to na pewno, ta karta mówi. Wyjście naprzeciw życiu, przyjaciołom, rodzinie, duchowe więzi, połączenia, szukanie bratniej duszy, coś w tym stylu. Także bardzo fajna wizja. No cóż, ja Wam oczywiście życzę wszystkiego najlepszego, żeby Wam się powodziło w tym październiku, żeby Wam słoneczko świeciło, żebyście mieli zdrówko, a resztę samo przyjdzie, także trzymajcie się, słoneczka, i do usłyszenia. Pa, pa!